Dziadek Jan zmarł nagle, choć miał już ponad 80 lat. Nie cierpiał na żadne poważne choroby, przynajmniej nic, o czym wiedzielibyśmy. Zasnął w fotelu i się nie obudził. Lekarze powiedzieli, że to serce. Mama płakała, ojciec kręcił głową i mówił, że to dobry koniec dla porządnego człowieka. Dla mnie dziadek zawsze był kimś więcej niż starszym panem w swetrze. Był trochę dziwny, może nawet bardzo dziwny. Zbierał radia, telewizory, stare mikrofony. Jego piwnica wyglądała jak warsztat z czasów PRL-u. Wszystko było zakurzone, pachniało smarem i kurzem, a po półkach walały się kasety VHS z naklejkami. Nagranie osobiste, nie odtwarzać. Test 1984, projekt Dzień 50. Po jego śmierci to ja zostałem z bratem odpowiedzialny za porządki w piwnicy. Miałem wtedy 27 lat. Paweł był o 3 lata młodszy. Ojciec nie chciał nawet tam zaglądać. Mówił, że dziadek zawsze miał swoje fanaberie. Zeszliśmy tam 2 dni po pogrzebie. W powietrzu unosił się ciężki zapach starej elektroniki i rdzy. Światło mrugało, a gdzieś z głębi sączyło się jednostajne tik, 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 jakby jakiś mechanizm wciąż działał. Na stole, przykryta grubą warstwą gazet z lat 90., leżała kaseta z prostym podpisem: Dla tych, co przyjdą po mnie, nr 18. Spojrzeliśmy na siebie z Pawłem. On uniósł brwi. Ja sięgnąłem po stary magnetowid, który dziadek trzymał pod stołem. Sprawdziłem go wcześniej, działał. Włożyłem kasetę. I wtedy usłyszeliśmy głos dziadka. Ale nie był to zwykły, spokojny ton, który znałem z opowieści o wojnie, pracy na kolei czy uprawie pomidorów. To był inny głos, napięty, cichy, jakby mówił do kogoś, kto podsłuchuje. Jeśli to oglądasz, to znaczy, że już mnie nie ma i że nikt nie posłuchał. Ale ty możesz, musisz. Kaseta miała jeszcze godzinę do końca, a my już wiedzieliśmy, że to nie będzie żadna zwykła wiadomość. Głos dziadka brzmiał znajomo, ale w jego tonie było coś dziwnie obcego. Jakby nie mówił tego, co naprawdę chciał powiedzieć, jakby wybierał słowa z ostrożnością, jak ktoś podsłuchiwany.
Ekran pokazywał jego twarz. Siedział przy stole, miał na sobie ten sam sweter w rąby, który nosił zawsze zimą. Za plecami półki pełne kaset, szpul i kabli. Obraz był lekko rozmyty, ale wyraźnie widać było jego zmarszczki, oczy pełne skupienia. Jestem już stary, wiem, że długo nie pożyję, ale zanim zejdę z tego świata, muszę ci coś przekazać. Tobie, wnuku, komukolwiek z was, kto znajdzie tę kasetę. Zamilkł na moment, spojrzał na coś poza kamerą i wtedy po raz pierwszy pojawił się ten grymas. Jakby przeszył go dreszcz. Nie pozwólcie mnie pochować na cmentarzu. Z Pawłem wymieniliśmy zdziwione spojrzenia. Paweł uśmiechnął się lekko, myśląc zapewne, że to żart. Ale mnie zaniepokoiło to, co powiedział potem. Mówią, że śmierć to koniec. To nieprawda. Nie dla mnie i nie dla tych, którzy przychodzą nocą. Dziadek podniósł dłoń, pokazał palcem kasetę w tle. Miała numer 18, czyli dokładnie tę, którą trzymaliśmy przed chwilą w rękach. Jeśli mnie już nie będzie, jeśli mnie znajdą i wezmą do prosektorium, zatrzymajcie ich. Nie wolno dopuścić, by włożono mnie do grobu. Wiem, jak to brzmi, ale posłuchaj. Na ekranie pojawił się montaż. Fragmenty nagrań z kamery VHS, pokój dziadka w nocy, zegarek wskazujący godzinę 3:33, stare lustro w piwnicy, które samoistnie pęka. Potem znowu jego twarz, tym razem bliżej obiektywu, oczy szkliste, pełne błagania. Od 10 lat nagrywam te taśmy. Na każdej kolejnej zbliżają się bardziej. Przychodzą tylko wtedy, gdy ktoś umiera. Zaczynają od wspomnień. Potem przychodzą po twarz. W tym momencie magnetowid zaczął brzęczeć, jakby coś zablokowało taśmę. Obraz się zatrzymał. Cisza. Paweł wstał i podszedł do sprzętu. Taśma się zacięła, powiedział, pochylając się, ale nie wygląda na uszkodzoną. Sięgnąłem do szuflady po śrubokręt. Musiałem to otworzyć. Musiałem wiedzieć, co jeszcze powiedział, bo jedno było pewne. Dziadek bał się czegoś, co nie miało prawa istnieć. Zdemontowałem magnetowid ostrożnie, jakby trzymał w sobie coś więcej niż tylko plastik i taśmę. Ta kaseta nie wyglądała jak pozostałe. Miała cięższy korpus. Taśma była szersza niż normalna, jakby dziadek sam ją przerobił.
Wydobyłem ją ze środka i sprawdziłem na innym, działającym sprzęcie, który mieliśmy jeszcze na strychu. Stary Panasonic z lat 90., nadal podłączony do mini telewizorka. Włączyłem. Po sekundzie ciszy taśma ruszyła dalej, jakby nic się nie stało. Dziadek znowu był na ekranie. Tym razem już nie mówił. Patrzył w obiektyw. Milczał przez dobre 50 sekund. Jego twarz była wyraźnie inna, starsza. Jakby pomiędzy wcześniejszym nagraniem a tym upłynęły lata, nie minuty. Jeśli to oglądasz, to znaczy, że jestem już z nimi. Ale może jeszcze jest czas. Spojrzał w bok. Szukałem sposobu. Chciałem zrozumieć, dlaczego wybierają tylko niektórych. Dlaczego nie przychodzą po wszystkich. Myślałem, że chodzi o śmierć, ale to nie to. Obraz drgnął. Na ekranie pojawiło się coś nowego. Zbliżenie na ścianę. Półka z kasetami. Ale jedna rzecz mnie przeraziła. Na każdej kasecie była twarz, nie etykieta, nie opis. Prawdziwa, rozmyta, niemal fotograficzna twarz, jakby przetłoczona z taśmy. Niektóre rozmyte, inne ostre. Wszystkie patrzyły prosto w kamerę. Zaczęły się pojawiać same, co noc, codziennie nowa. I nie wiem, kim są, ale one wiedzą, kim ja jestem. Spojrzałem na Pawła. Był blady. Myślisz, że to tylko jakaś mania starcza? Zapytał. Chciałbym, odpowiedziałem, ale dziadek nie był szalony. Był maniakiem dokumentacji. Jak coś mówił, to miał na to dowody. Obraz powrócił. Dziadek sięgnął po jedną z kaset z półki i zbliżył ją do obiektywu. Twarz na etykiecie była niewyraźna, ale im dłużej się jej przyglądaliśmy, tym bardziej przypominała Pawła. Spojrzałem na brata. Odsunął się powoli od telewizora. Każda kaseta zawiera moment przejścia, kontynuował dziadek. Nagranie ostatniego spojrzenia, ale jeśli ktoś je odtworzy, otwiera się ślad. I wtedy już mogą przyjść. Dźwięk zaczął się psuć. Ekran zafalował, a potem taśma się zatrzymała. I wtedy, bez dotykania pilota, magnetowid wysunął kasetę sam. Wstałem, podszedłem do półki w piwnicy. Kasety stały ciasno ułożone w rzędzie. Każda z nich miała numer i odręczną etykietę. Tylko jedna się wyróżniała, świeżo wsunięta między inne, jeszcze ciepła.
Był na niej napis flamastrem. NR 19. Paweł. To chyba jakiś ponury żart, powiedział Paweł cicho, ale głos mu drżał. Dziadek pewnie sam ją tak podpisał. Zgrywał jak zawsze. Teatr. Zamilkłem. Sam nie wiedziałem, co o tym myśleć. Dziadek naprawdę miał obsesję na punkcie dokumentowania wszystkiego, ale nigdy nie podpisywał kaset imionami członków rodziny, tylko numerami albo datami. Wziąłem kasetę ostrożnie, jakby miała mi się zaraz rozpaść w rękach. NR 19. Paweł. Litery były świeże, tusz lekko rozmazany, jakby ktoś podpisał ją przed chwilą. Nie wkładaj tego, powiedział Paweł i cofnął się o krok. Nie wiem, co to jest, ale nie chcę widzieć. Zatrzymałem się. Spojrzałem na niego. Zbladł. Pot ściekał mu po skroni. Paweł, przecież to tylko kaseta, powiedziałem bez przekonania. A jeśli nie? Rzucił. A jeśli to coś więcej? Ta kaseta. Ona tam wcześniej nie leżała. Nie było jej, kiedy schodziliśmy na dół. Miał rację. Przeglądaliśmy już całą półkę, a tej jednej nie było. Wtedy z góry, z mieszkania, rozległ się trzask, jakby ktoś otworzył drzwi wejściowe. Zamarliśmy. Wymieniliśmy spojrzenia. Paweł rzucił. Wszyscy są przecież na cmentarzu, nie? Mama, ojciec, sąsiedzi. Wybiegłem na schody. Na korytarzu nie było nikogo. Drzwi były uchylone, jakby ktoś dopiero co z nich wyszedł. Albo wszedł. Wróciłem na dół. Paweł siedział na skrzyni z kasetami i patrzył przed siebie. Na jego kolanach leżała ta nowa, 19. Odtworzę ją, powiedział nagle. Jeśli mam się bać, to chcę wiedzieć czego. Paweł, poczekaj. Może lepiej. Ale było za późno. Wsunął kasetę do magnetowidu. Klik. Obraz był czarny. Przez kilka sekund nic się nie działo. A potem zarejestrowany oddech, ciężki, nierówny. Jakby ktoś stał z kamerą i oddychał do mikrofonu. Kąt był dziwny. Ujęcie jakby zza jakiejś zasłony. Potem światło. Widzieliśmy pokój Pawła, jego łóżko, jego biurko. Plakat zespołu, który miał nad drzwiami. Obraz był świeży. Wszystko wyglądało tak, jak dziś rano. A w łóżku leżał Paweł. Nie spał. Patrzył w sufit. Oddychał, jakby słyszał coś poza kadrem.
Potem kamera zaczęła się zbliżać. Powoli, cicho, krok za krokiem. Zatrzymała się przy drzwiach. I wtedy głos zza kadru, cichy, znajomy, wyszeptał. Został wybrany. Obraz zgasł. Taśma przewinęła się sama do końca. W magnetowidzie zapaliła się czerwona dioda, a Paweł nie ruszał się. Siedział nieruchomo, z oczami wbitymi w ekran. Usta miał lekko rozchylone, twarz pozbawiona wyrazu, jakby jego myśli zostały tam, w tej kasetce. Jakby został nagrany. Zawołałem Pawła po imieniu. Raz, potem drugi. Nie reagował. Tylko siedział, wpatrzony w pusty ekran, jakby coś jeszcze tam widział. Jakby taśma nadal się kręciła tylko dla niego. Podeszłem bliżej, dotknąłem jego ramienia. Wzdrygnął się. Powoli spojrzał na mnie. Widziałem siebie, powiedział cicho, ale nie takiego jak teraz. Starszego, innego. I oni też tam byli. Kto? Ci z tła, ci rozmazani. Myślałem, że to tylko cienie, ale jak się ruszyli, było ich więcej niż pokazała kamera. Milczałem. Jego głos brzmiał obco, jakby mówił przez sen. W tym momencie z góry znów coś trzasnęło. Tym razem nie drzwi, lustro. Znałem ten dźwięk aż za dobrze. Kiedyś przypadkiem stłukłem jedno i brzmiało identycznie. Zabrzmiało to, jakby pękło samo z siebie. Pobiegłem na górę. W łazience nad umywalką wisiało stare, prostokątne lustro. Teraz było przecięte idealną pionową linią, jakby ktoś je rozciął ostrzem. Nie zbiło się, po prostu pękło. I odbijało mnie lekko przesuniętego. Mój obraz nie pokrywał się z moim ruchem. Kiedy poruszyłem ręką, odbicie zrobiło to sekundę później. Zszedłem z powrotem na dół. Paweł siedział w tym samym miejscu, ale teraz miał przed sobą nową kasetę. Nie widziałem, żeby ją wyjął. Nie widziałem, żeby jej wcześniej tam w ogóle było. Spojrzałem na nią. Podpis R20 Michał. Zamarłem. Michał to ja. Skąd ją masz? Zapytałem. Po prostu była, odpowiedział. Leżała obok mnie, gdy się ocknąłem. Zastanawiałem się, czy to wszystko to jakiś koszmar. Czy po prostu siedzę wciąż w piwnicy, zasnąłem po pogrzebie i śnię o dziadku. Ale palce miałem zaciśnięte, dłoń drżała, a serce waliło jak młotem. Wziąłem kasetę do ręki. Ważyła tyle, co poprzednie. Nic niezwykłego. A jednak czułem, że coś się zmienia, że to nie są już tylko nagrania, że to jest proces. Coś, co się uruchamia, gdy zaczynasz patrzeć. Nie odtworzyłem jej od razu. Wróciliśmy do mieszkania. Paweł nie powiedział ani słowa przez całą drogę. Położył się na wersalce w salonie, odwrócił twarzą do ściany. Około godziny 22 chciałem zadzwonić do mamy, powiedzieć jej o kasetach, o tym, co się dzieje. Może po prostu wygadać się, żeby ktoś dorosły zareagował inaczej niż my, zagubieni w piwnicy. Otworzyłem galerię w telefonie, żeby znaleźć jej zdjęcie. Było zrobione tydzień temu podczas urodzin dziadka. Ale zdjęcie było inne. Mama stała przy stole, uśmiechnięta. Ale jej twarz była rozmyta, jakby zamazana. Tylko sylwetka, ręce, ubranie, ale miejsce, gdzie powinny być oczy, nos, usta, było kompletnie wyczyszczone. Przejrzałem inne zdjęcia. Wszystkie zrobione po pogrzebie. Wszystkie twarze były zamazane. Nie tylko mamy, także mojej i Pawła. A potem zobaczyłem ostatnie zdjęcie. Zrobione nie przeze mnie, nie zapisane w folderze aparatu. Z datą dzisiejszy wieczór, godzina 23:33. Klatka z kamery. Ktoś stał za moimi plecami, z twarzą, której nie rozpoznałem, ale z ręką na moim ramieniu. Usunąłem to zdjęcie natychmiast, albo tak mi się wydawało, bo po sekundzie pojawiło się znowu. Tym razem jako tapeta główna. Nie mogłem jej zmienić. Nie mogłem jej usunąć. Telefon zawieszał się, jakby sam nie chciał mi na to pozwolić. Jakby bronił tej klatki. Patrzyłem na nią jeszcze raz. Ta dłoń na moim ramieniu.
To nie była zwykła dłoń. Palce były zbyt długie, skóra cienka jak papier, paznokcie jakby popękane szkło. Wtedy telefon zgasł. Nie spałem tej nocy. Leżałem na łóżku z kasetą oznaczoną moim imieniem obok. Nie odtwarzałem jej, ale słyszałem. Około godziny 3:33 usłyszałem dźwięk dochodzący z piwnicy. Szelest taśmy. Ciche kliknięcie, jakby ktoś tam był i oglądał ją za mnie. Zszedłem po schodach. Każdy krok był jak uderzenie w pustą blachę. Piwnica była pogrążona w półmroku, tylko telewizor migotał na końcu pomieszczenia. Ktoś siedział na taborecie. Plecy lekko pochylone, ręce złożone na kolanach, głowa nieruchoma. Zamarłem w progu, nie mogłem się ruszyć. Na ekranie wyświetlał się mój pokój, nie dzisiejszy, z czasów dzieciństwa. Pluszaki na półce, biurko z naklejkami, łóżko z zieloną pościelą w dinozaury, a ja, mając może 8 albo 9 lat, stałem na środku kadru i mówiłem coś do kamery. Bezgłośnie, nie było dźwięku. Postać na krześle zaczęła się poruszać. Powoli, prawie niedostrzegalnie. I wtedy zrozumiałem, że to nie ja. To nie był nikt z naszej rodziny. To ktoś z nagrań. Zbliżył się do telewizora. Położył dłoń na ekranie. I w tym momencie obraz się zmienił. Teraz kamera była w naszym salonie. Zbliżenie na sofę. Paweł spał. Za nim stała postać wysoka, z głową pochyloną pod dziwnym kątem. Ręka powoli przesuwała się w stronę jego karku. Zerwałem się z miejsca i wbiegłem na górę. Paweł siedział na wersalce. Nie spał. Patrzył na mnie szeroko otwartymi oczami. Ona była tutaj, powiedział. Stała dokładnie za mną. Kto? Nie wiem, ale wiem, co mówiła. Zamilkł. Ja czekałem. Powiedziała, kaseta nie musi zostać odtworzona. Wystarczy, że ją trzymasz.
Wtedy to zrozumiałem. To nie chodziło o oglądanie. To chodziło o posiadanie. Następnego dnia podjęliśmy jedyną logiczną decyzję. Zabraliśmy wszystkie kasety z piwnicy. Wszystkie, które miały imiona, numery, dziwne etykiety. Spakowaliśmy je do czarnego worka i pojechaliśmy na wysypisko. Nie chcieliśmy ich spalać. Baliśmy się, że właśnie wtedy coś się stanie. Jakby ogień miał nie zniszczyć kaset, tylko otworzyć coś na oścież. Wysypaliśmy cały worek do kontenera na elektrośmieci, patrząc, jak rzędy czarnych prostokątów spadają na metalowe dno. Paweł spojrzał na mnie. Myślisz, że to coś da? Nie wiem, odpowiedziałem zgodnie z prawdą. Ale czuję, że dopóki je mamy, dopóty one mają nas. Wróciliśmy do domu. Nic się nie działo przez całą noc. Nawet nie słyszałem kliknięcia z piwnicy. Zero szmerów, zero zdjęć. Po raz pierwszy od tygodnia zasnąłem snem bez obrazów. Rano Paweł już nie spał. Siedział w kuchni, patrzył przez okno. Coś tu nie gra, powiedział. Śniło mi się, że wchodzę do piwnicy i kasety dalej tam są. Uśmiechnąłem się krzywo. Może to tylko echo. Mózg się oczyszcza. Może, odparł. Ale spojrzałem dziś na zdjęcie z naszego dzieciństwa. To jedno, gdzie stoimy przed domem z mamą. I mojej twarzy nie ma. Zniknęła. Jakby ktoś ją wyciął. Zacząłem przeszukiwać stare zdjęcia, papierowe, takie, których nie da się zmanipulować jednym kliknięciem. I to samo. Tam, gdzie byłem ja, twarz była zamazana, rozciągnięta albo zupełnie pusta. Jakby taśma, której nie odtworzyłem, dalej działała. Jakby jego same istnienie rozlewało się na wszystko, co miało moją obecność zapisaną. A potem znalazłem list. W starym pudełku, tam gdzie kiedyś dziadek trzymał papiery.
Była to koperta zaadresowana do mnie. Na odwrocie napisano: otworzyć tylko, jeśli kaseta zostanie znaleziona. W środku kartka pospiesznie zapisana długopisem. Michał, jeśli to czytasz, nie próbuj tego zrozumieć. Tego się nie da zatrzymać. Ale można spowolnić. Przechowuj kasetę. Nie oglądaj, nie wyrzucaj. Trzymaj ją w metalowej skrzynce. Zasyp solą. Trzymaj poza zasięgiem luster. Jeśli ją spaliliście, modlę się, żebyście nie zdążyli odtworzyć żadnej nowej. Spojrzałem na Pawła. On już wiedział. Wczoraj, zanim pojechaliśmy na wysypisko, zaczął. Jedną z nich wyjąłem. Tę z numerem 20. Moją? Tak. Włożyłem ją do torby. Miałem zamiar ją odtworzyć dziś rano, ale nie musiałem, bo dziś w nocy ktoś ją za mnie obejrzał. Spojrzałem w róg pokoju. Na półce stała kaseta. Nie moja, nie Pawła. Nowa, bez numeru, bez podpisu. Tylko jedno słowo zapisane białym flamastrem: teraz. Nie dotknęliśmy jej przez kilka godzin. Stała na półce jak coś żywego, jakby obserwowała nas ona, a nie my ją. Zasłoniliśmy okna. Wyłączyliśmy wszystkie urządzenia, zakleiliśmy kamerki, mikrofony, zakręciliśmy lustra w domu kocami i siedzieliśmy w ciszy, jakby samo spojrzenie na nią miało otworzyć drzwi, których nie da się zamknąć. A potem coś zaczęło się dziać. Najpierw światło zaczęło migać, mimo że nie było burzy. Potem radio samo się włączyło. Grało coś, czego nie dało się rozpoznać. Głos kobiecy, mówiący coś bardzo cicho, bardzo powoli, po czym wszystko ucichło, zgasło. Wtedy kaseta zsunęła się z półki. Nie spadła, zsunęła się, jakby ktoś ją zabrał. Ale ona nie upadła na podłogę. Nie było jej w ogóle. Po prostu zniknęła. Następnego dnia o świcie poszliśmy sprawdzić piwnicę. Półka, z której zniknęła kaseta, była pełna. Znowu. Ponad 20 nowych kaset. Na każdej nasze imiona, nasze twarze, różne wersje nas, młodszych, starszych, ubranych w rzeczy, których jeszcze nie nosiliśmy.
Na jednej było nawet imię mamy i babci i moje drugie imię, którego nikt nigdy nie używał. Wróciliśmy na górę bez słowa. Paweł wszedł do pokoju i zamknął się od środka. Wysłał mi tylko SMS-a. To się nie zatrzyma. Już nie chodzi o dziadka. To nagrania świata, który nie istnieje, ale może istnieć, jeśli go obejrzysz. Minął tydzień. Paweł nie rozmawia. Przestał jeść. Kasety znikają i pojawiają się z powrotem. Na moim biurku co noc leży nowa, z nową datą, z nowym napisem. Dziś przyszła ta, która mnie złamała. Nie miała numeru, nie miała imienia, tylko napis po tobie. Wiem, co się wydarzy. Wiem, że jak tylko skończę pisać, usłyszę kliknięcie magnetowidu, który sam się uruchomi. I usłyszę swój głos, mówiący coś, czego jeszcze nie powiedziałem. Ale wy to czytacie, prawda? Więc teraz kaseta już jest też u was. Spójrzcie za siebie. Nie musicie nic robić. Wystarczy, że ją macie.